W gminie Solec Zdrój, wśród lasów Ponidzia, odsłonięto pierwszą w Polsce i na świecie kapliczkę poświęconą latającemu potworowi spaghetti. Uroczystość odbyła się 27 września 2025 roku i zgromadziła kilkunastu pastafarian z całego kraju, którzy zgodnie z tradycją mieli na głowach durszlaki i obsypali kapliczkę makaronem.
Kilka dni temu w internecie, w zasadzie na jego samym końcu, znalazłem informację, że w niewielkiej miejscowości, jakim jest Solec Zdrój, postawiono pierwszą i jedyną na świecie kapliczkę latającego potwora spaghetti. Postanowiłem to sprawdzić. Cel, słuchajcie, naszej wędrówki znajduje się w maleńkiej miejscowości Solec Zdrój, który jest w tamtą stronę, który jest znany z tego, że jest po prostu znany. Z czego jest znany? Poza tym, że leży pośrodku niczego, jest znany z sanatorium wody siarczkowej i nowej atrakcji odsłoniętej pod koniec września. Zaraz wam pokażę. Na początku, słuchajcie, myślałem, że to jest tylko i wyłącznie internetowa jakaś zajawka, która ma przyciągnąć do tej maleńkiej miejscowości potencjalnych turystów. Ale gdy znalazłem w internecie filmik z ceremonii poświęcenia tego miejsca, no to powiem wam szczerze, to już było grubo, trzeba będzie tam jechać.
Witam serdecznie wszystkich Państwa. Dziękujemy, że przybyliście tutaj razem z nami w ten piękny, słoneczny dzień, żeby dokonać konsekracji pierwszej na świecie i w Polsce kapliczki poświęconej latającemu potworowi spaghetti, która stanęła właśnie tutaj w Żukowie w gminie Solec Zdrój. Są ze mną Artur Szatkowski, wielebny gminy Opole, latającego potwora spaghetti, oraz Marcin Szymański, przełożony kościoła latającego potwora spaghetti w Polsce, którzy dokonają teraz ceremonii inaugurującej kapliczkę.
Pokazywać wielką radość, między innymi z tego, że możemy się pochwalić pierwszą we wszechświecie, jak wspomniane i w Polsce, kapliczkę latającego potwora spaghetti. Razem może niektórzy odpadną, ale nie uda się wszelkim siłom nas złamać.
Dobrze, to teraz przejdziemy do farafalenia. Proszę wziąć trochę makaronu, posypiecie Państwo nim tutaj kapliczkę i my będziemy ją teraz odsłaniać.
Nie ma rączek, nie ma ciasteczek.
Brawo! Odsłonięta.
Ręce zajęte makaronem.
No.
<laughs> Czym?
Jakie farafale!
Zapraszamy do farafalenia.
Wiecznie al dente.
No powiedzcie, jak można było tego nie sprawdzić? Wyruszyliśmy, dojechaliśmy i oto co pokazało się naszym oczom. Spójrzcie, kochani, coś wam pokażę. To, co tutaj widzicie na leśnej drodze, to jest jedyna w Polsce i chyba jedyna na świecie odsłonięta parę dni temu w miejscowości Solec Zdrój kapliczka latającego potwora spaghetti. Z tej strony mamy, jakby wam to powiedzieć, wizerunek potwora spaghetti. To jest wykonane, słuchajcie, z jakiegoś piaskowca pińczowskiego podobno. Tutaj z tego, co wyczytałem, są sceny rodzajowe z wierzeń o potworze spaghetti. Tutaj widzicie ramen. Jak tutaj macie okazję zobaczyć, jest to wszystko świeże, nowe, ładne, przystrojone. Czegoś takiego na co dzień, słuchajcie, nie widzieliście i raczej już nie zobaczycie. Jesteśmy, że tak powiem, pośrodku niczego. Tą kapliczkę, <laughs> słuchajcie, możecie znaleźć wpisując kapliczka latającego potwora spaghetti w mapach Google'a i wam to bez najmniejszego problemu pokażę. Jest ona przy głównej, czy przy tej asfaltowej drodze jest doskonale widoczna. Słuchajcie, trzeba mieć pomysł i fantazję, żeby coś takiego zrobić. A wyznawców latającego potwora spaghetti serdecznie pozdrawiamy.
Jak sami widzicie, miejsce jest ciekawe, ale słuchajcie, nie zajmujemy wam czasu i lecimy szukać następnej ciekawej lokalizacji. Zapraszam Was wszystkich do odwiedzenia naszego telewizyjnego schronu 76 w Rudzie Śląskiej, gdzie historia znajduje się na wyciągnięcie ręki. To, co tutaj zobaczycie, na pewno pozostanie Wam w pamięci. No i jak, podobało się? No to cóż, widzimy się w naszym schronie. Schron 76, Ruda Śląska, czekamy na Ciebie.